Dzień dobry, witam serdecznie, Waldemar Florkowski z tej strony. Ja bym chciał skorzystać z assistance z tego względu, że jestem dwa kilometry od domu i coś mi się stało z samochodem, z silnikiem. Aha, nie mogę skorzystać. A dlaczego? A, minimum pięćdziesiąt kilometrów muszę być od domu. Ale to gdzie? A, drobnym drukiem to było zapisane. Czyli co, teraz przez czterdzieści osiem kilometrów muszę pchać samochód, żebym mógł sk- skorzystać z assistance, tak? To nie, dziękuję bardzo. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Motodoradca. Oczywiście nic z moją Toyotą G T osiemdziesiąt sześć się nie stało, ale w tym materiale postaram Wam się udowodnić, że ta trochę kuriozalna scenka, która była odegrana na samym początku, ma wiele w sobie prawdy. Dzisiaj chcę więcej powiedzieć na temat assistance. Bardzo często mamy c-, pakiet assistance, e, ubezpieczyciel nam go dokłada gratis bądź za niewielką opłatą i mówi, proszę się nie przejmować, na terenie całego kraju działa. <laughs> W teorii, a w praktyce. Teraz mam do Was serdeczną prośbę, bo zbliża się sezon wakacyjny. Weźcie swoje dowody rejestracyjne, otwórzcie polisę i zobaczcie, co Wy w tym pakiecie assistance macie. Czy macie możliwość spać spokojnie, czy może nie do końca. Z tego względu, że właśnie bardzo często okazuje się, że, e, małym drukiem jest gdzieś tam dopisane, że owszem, możemy skorzystać z holowania, jeżeli coś się stanie z naszym samochodem, ale od pięćdziesięciu czy od stu kilometrów od miejsca naszego zamieszkania. Oczywiście mały druk. E, bliżej nie. Czyli jeżeli ktoś jeździ gdzieś tam wokół swojego miasta, tak na dobrą sprawę nie ma pakietu assistance. Jeżeli skończy mu się paliwo, nie będzie mógł skorzystać. Jeżeli zatrzaśnie kluczyki, no awaryjnie, nikt mu nieodpłatnie z assistance tego nie otworzy, więc warto się zastanowić nad tym, co faktycznie mamy i z czego możemy korzystać. Ale odwróćmy teraz trochę kota ogonem, bo bardzo często pytacie mnie o to, Waldek, jak to wygląda z tą siedemdziesięcioprocentową zniżką na ubezpieczenia komunikacyjne przez P Z M O T. No jakby nie patrzeć, tanio <laughs> ostatnio nie jest i to na pewno, więc jak najbardziej rozumiem, że poszukujecie oszczędności. E, ja już w jednym z materiałów o tym mówiłem, jakie trzeba spełnić podstawowe wymagania, ale to co najważniejsze, trzeba być zrzeszonym członkiem klubu P Z M O T. Ja mam dla Was dzisiaj, wydaje mi się, że trochę ciekawszą opcję, z tego względu, że będzie to takie przyjemne z pożytecznym. Z tego względu, że stając się członkiem S O S P Z M O T, stajemy się członkiem klubu i automatycznie mamy też assistance do naszego samochodu. E, zachęcam do zajrzenia na stronę, link poniżej, assistance kropka p z m kropka p l bądź na karcie tutaj. Od razu uprzedzam, nie mam płacone od jakiegokolwiek sprzedanego pakietu assistance. E, sam jestem zrzeszony i sobie to chwalę i chciałem Wam dzisiaj też więcej na ten temat powiedzieć, z tego względu, że jest to innowacja i mam nadzieję, że inne firmy w końcu też coś takiego wprowadzą.
Ponieważ e, do tej pory było tak, że assistance, które wykupowaliśmy, działało na konkretny numer rejestracyjny. Tutaj jest wręcz odwrotnie. Wykupując pakiet krajowy za osiemdziesiąt pięć złotych na rok, czyli siedem złotych miesięcznie, assistance mamy przypisane do osoby. Czyli dzisiaj jeżdżę Toyotą, mam tutaj mój pakiet assistance. Przesiadam się do innego auta, tam też działa mój pakiet assistance. Ja się nie muszę zastanawiać, czy właściciel tego innego samochodu ma jakiś rozszerzony pakiet, czy jak stanę na ulicy albo na autostradzie i mi braknie paliwa, to mi ktoś to dowiezie za darmo, czy będę musiał za to dodatkowo e, zapłacić. Dlatego tym bardziej zachęcam do zapoznania się z tym. No i to, co najważniejsze, ten pakiet już e, e, krajowy, czyli ten najtańszy za osiemdziesiąt pięć złotych, działa od zera kilometrów od domu, czyli może zadziałać pod domem, gdzie w większości firm działa od pięćdziesięciu, stu kilometrów. No, takie haczyki i dziwne jakieś krzaczki mamy też w tych zapisach małym drukiem zaznaczone. To co ciekawe, w assistansie, nawet w tej wersji najtańszej, mamy to, że jeżeli przebijemy koło, przyjedzie serwis i nam pomoże to naprawić. Jeżeli zepsuje się nam samochód, zostanie auto odholowane. Jeżeli braknie nam paliwa, przyjadą nam, dowiozą nam paliwo. No i jeżeli kluczyki zatrzasną się wewnątrz naszego samochodu, również przyjedzie magik, który nam w tym wszystkim pomoże. Więc warto zwracać uwagę na to, co kupujemy. No i warto też się zapoznać z tym, o czym Wam właśnie w tym momencie mówię. Jakby nie było, interwencja assistance spłaca nam się za pierwszym razem w skali roku. Oczywiście obyśmy tego nie potrzebowali, ale lepiej jednak jest spać spokojnie i wiedzieć o tym, że ma się ten pakiet assistance, z którego można realnie skorzystać, a nie jest to tylko pakiet gdzieś tam na piśmie z mnóstwem rzeczy małym druczkiem zaznaczonych. E, oczywiście tutaj w przypadku S O S P Z M O D mamy tych pakietów więcej, można nawet jeszcze wybrać pakiet luksusowy, pakiet V I P, porozszerzać pakiet zagraniczny, ale dla sporej części osób i ten pakiet krajowy w zupełności wystarczy. Ja mam do Was e, trzy prośby i sugestie. Pierwsza to jest taka, że czytajmy dokładnie to, co kupujemy. Zwracajmy uwagę na to, że jeżeli otrzymujemy ten pakiet assistance, żebyśmy wiedzieli, co jest dokładnie w tych warunkach, bo bardzo często o tym nie wiemy, no i później pojawiają się takie problemy jak na początku filmu. Druga sprawa, korzystajmy z tego. Jeżeli już mamy ten pakiet assistance, przebijemy koło, jak najbardziej wzywajmy pomoc, mamy to w cenie bez większego problemu. No i trzecia sprawa, jest okres wakacyjny. Życzę Wam tego, aby Wasze wyjazdy wakacyjne były udane, żebyśmy się spotkali po wakacjach w tym samym gronie, tylko z jeszcze większymi uśmiechami. A póki co, żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!